Witam was z samego rana w piątek z Wietnamu. Robię relację dzisiaj, e, będę mówił o Dogecoin. Czy inwestować w Dogecoin, czy nie inwestować? E, co ja o tym myślę i czy to jest dobry pomysł, czy nie. Powiem, że Dogecoin to jest e, e, przydupa z Elona Muska i to jest taki kurwa shitcoin praktycznie, tak? Ale też shitcoin, chcę powiedzieć to, że shitcoin, jak tutaj patrzymy teraz, r, e, gdzie to jest mark, market cap, tak? O, boom. Patrz, shitcoin jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenasty z market cap, tak? Z ilością pieniędzy dwadzieścia sześć bilionów dolarów. Sorry, przepraszam was. Tak, dwadzieścia sześć, dobrze mówię. Tyle co Polkadot, tak? I dlatego Dogecoin, ludzie właśnie kupują Dogecoin i e, nie rozumieją oni nie, niektórzy, bo tu widzą właśnie te numery, jak tak poszło w górę w ciągu sześciu miesięcy poszło trzy procent, miesiąca cztery, w ciągu siedmiu miesięcy poszło dwadzieścia trzy, tu szesnaście, tak? I ludzie myślą, a to sobie kupię Dogecoin i tu na pewno będzie wszystko ok. A tak wcale nie jest, tak? I powiem wam zaraz dlaczego. Ponieważ Dogecoin nie ma żadnego fundamentu, żeby... E, nie ma wartości w sobie praktycznie. To taki jest meme, taki kurwa, to jest taki żart, kurde, moneta praktycznie. Oni zrobili tylko dla żartu, ona nie miała mie- miejsca funkcjonować. Tylko że Elon Musk po prostu chciał sobie, jak to powiedzieć, przygarnąć jedną monetę i sobie przygarnął, tak? I o tutaj właśnie chodzi. Patrzcie, patrzcie na ten graf. Tutaj teraz co mam, tak? Patrz. Dogecoin w dwudziestego... Dogecoin dwa lata temu kosztowała, kurde, zero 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 przecinek jeden. Bo tutaj pomału Elon zaczął o nim gadać. Potem Elon znów zaczął gadać, znów gadać. I ludzie się napchali tym Dogecoin, kosztowała zero przecinek siedemdziesiąt cztery centy, tak? I tutaj Elon poszedł na T E D do telewizji. I te Dogecoin później spadł, bo zrobił sobie z tego żart. Taki kurde comedy sketch co zrobił. Tam się przebierał, tam takie pierdoły gadał, tam ten. Taki żart po prostu sobie robił. Nie mówi nic ten. A tu oni wszyscy myśleli, że to Dogecoin właśnie e, będzie jakiś właśnie coś, jakiś news będzie dobry, że to pójdzie cholera w górę i będzie rosło tak samo tutaj, tak? I tutaj właśnie ludzie pokupowali na pułapie trzydziestu siedmiu, trzydziestu ośmiu centów, bo też na eToro i na Binance, na eToro, na Binance było pierwsze, na eToro było później, weszło na eToro w ciągu trzydziestu trzech centów. I tu widać to, to jest jak poszło na eToro na exchange, to tutaj poszło w górę. I tu ludzie pokupowali. Co się teraz stało? Patrzcie, trzydzieści siedem i jest piętnaście. Ludzie stracili pięćdziesiąt procent swoich pieniędzy w tym pułapie i cały czas czekają. Ja też byłem taki głupi w sumie, szczerze wam powiem. I kupiłem Dogecoin za, dwadzieścia, za trzydzieści centów. Tutaj, tak? I patrzcie, jeszcze nie ten, a kupiłem mało bardzo, bo wiedziałem, że jest shitcoin, ale kupiłem, bo nie chciałem przetra-, stracić tego całego hype'u, jak, jak to się mówi.
I tutaj właśnie Dogecoin jeszcze nie odzyskało tego właśnie, tej ceny, tak? I ono teraz właśnie kuleje już od praktycznie sześciu miesięcy, totalnie. I dlatego nie polecam kupić Dogecoin. Jak chcecie kupić Dogecoin, to ja bym wam polecił kupić Dogecoin niżej niż piętnaście centów. czternaście, piętnaście centów. Jak czternaście, piętnaście centów, kupić troszeczkę. czternaście centów, kupić jeszcze troszeczkę. I to wszystko, nic mniej więcej. Tylko małe sumki, tak żeby nie stracić pieniędzy, bo tutaj jest czysta bukmacherka. Tu nie ma żadnej inwestycji tutaj. To jest czyste ryzyko, to jest taka bukmacherka. Lepiej założyć sobie na mecz Polska-Anglia, kurde, i, i będzie jaki będzie ten, kto wygra. Coś takiego jest z tym Dogecoin, tak? I to właśnie e, tutaj co się dzieje z tym właśnie Dogecoin. Teraz widać, teraz poszło w górę. Widzisz, patrz, co wam mówiłem, czternaście centów, wiesz, i odbiło, patrz. Jest support na piętnaście, czternastu centach. Tutaj patrz też. Ile to jest? cztery, tak. Tutaj proszę bardzo, czternaście centów. To myślę, że jak kto chce na krótkoterminówkę zrobić, to tylko może czternaście centów, piętnaście centów i później pójdzie w górę o jakieś, tu poszło w górę osiem, piętnaście procent, to było dobra kasa, nie? To dlatego tylko widzę właśnie Dogecoin na inwestycję krótkoterminową. Tylko wyczuć, kiedy jest bardzo nisko, włożyć kasę, piętnaście procent urośnie, sprzedać w cholerę i na razie. Tutaj długoterminówka też może być. Musi być w sumie, bo ci, co pokupywali teraz tutaj, które właśnie pokazywałem, na pułapie tutaj, to ją trzymają na, na długoterminowo, bo nie, nie sprzedają, bo ludzie pokupowali po sto tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy euro. A czy dolarów, bo ja byłem świadkiem na czatach tam na tych, na Reddit czy na coś tam, czy na Telegram, czy na Facebooku, czy gdzieś, czy na eToro, ludzie pokazywali czaty, że popłacili tyle pieniędzy i oni tutaj to trzymają, bo stracą pięćdziesiąt procent, tak? No i właśnie tu jest pies pogrzebany, tak? Bo nie, ponieważ Elon obiecał, że postawi Dogecoin na Księżycu, tak? Jak pójdzie na Księżyc, bo teraz ma z Marsem kontrakt, poleci na Księżyc, to tam postawi Dogecoin jako, wiesz, Dogecoin, meme coin, nie, że jest na Księżycu, nie? Dosłownie. I dlatego ludzie w to wierzą, ale tak naprawdę to nie ma w sumie e, żadnej wartości. W Dogecoin to jest taką kryptowalutą, że najlepiej działa przysłowie e, e, Warrena Buffetta, tak? E, kupywać e, nie, e, nie, kupywać wiadomości, nie, kupywać wiadomości, nie, sprzedawać wiadomości, a kupywać, kiedy ludzie się boją. Coś takiego, nie pamiętam jak się, jak się mówi, <laughs> że powiem. Ale o to, to, o to mi chodzi, że e, e, kupywać, kiedy ludzie się cieszą i mówią, że, o, że, że sorry, sprzedawać, kiedy ludzie się, się cieszą i tam mówią, że będzie zajebiście, będzie rosło w górę i wtedy urośnie jakiś pułap i wtedy mówią, o, jeszcze wyżej pójdzie, to wtedy sprzedawać. Sprzedawać wiadomości. I tu właśnie z tym Dogecoin to właśnie działa. Sprzedawać zawsze wiadomości. Jak Elon Musk da na Twittera coś i to urośnie cholera w górę o pięćdziesiąt procent, to ty swojego Dogecoin sprzedaj, bo na pewno upadnie w dół. I tu właśnie taki Dogecoin krótkoterminówka, moim zdaniem. Okej, na razie. Pozdrawiam was serdecznie z Wietnamu. Życzę wam wszystkiego najlepszego w piątek. Yo, yo!